Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj, widzowie, siedemnastego kwietnia. No i oczywiście jak to robię codziennie, pokażę widzowie nowy sklep Fortnite. E, słuchajcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zachęcam was do zostawienia suba na kanale, żeby być na bieżąco oraz oczywiście niczego nie ominąć. E, no i przy okazji widzę, lecimy po sto dwadzieścia osiem tysięcy, za co bardzo, bardzo dziękuję. No i przy okazji, jeżeli chcecie się wznaj, zapraszajcie, ja oczywiście codziennie tutaj przyjmuję. No i widzowie, mm, no nie bez powodu dzisiaj założyłem bohaterkę. Zapytacie dlaczego? Już wam pokazuję. Zobaczcie na to, co mamy w sklepie, widzowie. Mamy... A to zaraz, widzowie, jeszcze pamiętajcie na samym początku, yy, dziękuję każdemu. Właśnie, pamiętajcie o kodziku, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, o kodzie zakrzak yy, ity w sklepie. Dziękuję każdemu wspierającemu właśnie z kodem zakrzak ity. No i co, przechodzimy do sklepu, a co dzisiaj mamy w sklepie, widzowie? Bohaterki, dokładnie tak. Słuchajcie, siedemnastego kwietnia, osobiście myślałem, że powrócą troszkę później, ale powróciły one dzisiaj. E, dajcie znaka, widzę, co ogólnie myślicie o bohaterkach, jakie są wasze ulubione. No i ja tak pokrótce je omówię. Po pierwsze, bohaterki e, dla osób może, których na przykład nie znają tych skinów, chociaż myślę, że bardzo duża, no prawie wszyscy pewnie je znają, chyba że ktoś jest nowy. No to już mówię, bohaterki, czyli skiny Ym, najbardziej kustomizowane, możemy ustawić dosłownie wszystko, yy, znaki, kolory, yy, materiały, no ja wybieram teraz wszystko losowe, zobaczymy, co w ogóle wyjdzie ciekawego. Możemy, możemy zmienić kolor oczu, fryzurę, kolor włosów, no jest tego naprawdę masa. E, o, wyszła taka ciekawa. Widzowie, można, no to myślę, że znacie bohaterki, słuchajcie, można dostosowywać dosłownie wszystko, naklejkę e, tutaj na bohaterce, włosy, kolor oczu, kolor włosów, pasek, kolor e, tutaj, słuchajcie, e, tego, ubrania, no po prostu jednym słowem bohaterki e, zarazem najbardziej spocone, ale również mogą być stosowane e, na jakieś rzeczy typu top model, jakieś, wiecie, układać sobie można ładne, mm, fajne tutaj połączenie, jeżeli chodzi o bohaterki. E, no ja powiem tak, fajny skinek, elegancki, pamiętam, kupiłem go od razu jak wyszedł, no i do teraz wraca on w sumie bardzo często i dalej gra im dużo osób, szczególnie turnieje, widzowie. W ogóle dzisiaj będziemy grali turniej bohaterką chyba. Mamy oczywiście też męskie wersje bohaterki, bohaterów, e, czyli słuchajcie, jeden do jeden, ej, jakie fajne brody mają te skiny, czemu ja tego nie widziałem wcześniej? W ogóle pierwszy raz widzę, widzę skina bohatera, ale bez... W ogóle nie widziałem tego skina jeszcze w grze. Zawsze bohaterka jest, nie? Jakby tak popatrzeć, widzowie. Ej, dajcie znaka, czy widzieliście kiedyś, jak ktoś gra skinem bohaterki, ale w wersji męskiej, bohatera. Totalnie nigdy tego nie widziałem, serio. To jest bardzo rzadkie. E, do tego mamy zestaw sprzętu bohatera, widzowie. Po kolei przejdźmy. Mamy płaszcz emotkowy. Możemy dostosowywać kolor całego płaszczu oraz tego, nie wiem jak to nazwać, tego plastiku u góry takiego. No po prostu zmieniać ten kolor z czerwonego na jakiś i z niebieskiego na jakiś, plus zmieniać emotkę, która jest wyświetlana na płaczu, na płaszczu. Sorry, jest, widzowie, ogólnie godzina czwarta czterdzieści, pięćdziesiąt dziewięć, więc No, jeszcze nie spałem i po prostu dlatego się tak trochę motam. Do tego kilof widmowy impuls, e, trzy style. Pierwszy styl, drugi styl oraz widzowie styl trzeci. E, tak samo możemy zmieniać w nich kolory, mm, możliwości jest naprawdę masa, więc też spoko. No i holoplecak pokażę i zawsze pokazuję w szafce, jak to działa, bo ciężko jest to ogarnąć, widzowie. W sensie bez ta- ciężko jest to inaczej, ciężko jest to wytłumaczyć bez pokazania. Po prostu mamy mm, w Fortnite te naklejki, wyrzucane emotki, wy-, wyrzucane naklejki. E, w zależności od tego, ile ich macie, tyle możecie mieć, widzowie, styli do plecaku, do plecaka, czyli powiedzmy jak mieliście kupione karnety od trzeciego sezonu, tak jak ja, no to pewnie będziecie mieli tyle samo emotek, czyli no trochę się tego nazbierało, że tak powiem, a jak od drugiego, no to pewnie jeszcze więcej. E, idziemy dalej, idziemy dalej, widzowie, mamy, słuchajcie, w sklepie co mamy? Jeszcze tego nie wiemy. Mamy, widzowie, czerwoną Jade, która kiedyś była czerwoną Jade, teraz można byłoby ją nazwać niebieska Jade albo i nawet miętowa Jade. Pokażę wam tutaj, bo nie wiem, czemu się ten skin nie pokazuje tak, jak się go rozkliknie. Miętowa, niebieska, dużo styli, dużo styli. Do tego mamy panią Makuku, czyli oczywiście panią Clown. E, mamy styl straszny, straszniej i spojrzenie z ukosa. Ej, ten, czy ten skin zawsze miał takie nazwy? Wydaje mi się, że chyba nie. No ale bynajmniej mi osobiście najbardziej się podoba wersja czarno-biało-czerwona. Mega szefem jest, naprawdę. Do tego kilof piszczący za tysiąc pięćset, bęk, taki ma dźwięk. No po prostu taka piszczałka. E, mamy też pana Dobranoca. E, no i pan Dobra, Dobranoc to jest, widzowie, męska wersja klana. Klauna. Co do dobranoc, to ja zaraz idę w kimę. Powiem wam szczerze, że nie wiem, o której wstanę. Mam nadzieję, że widzowie wstanę na turniej. Oby, kurczę, teraz tak sobie o tym pomyślałem. E, mamy Grimoire, mm, słuchajcie, z holoczaszką. Grimoire, holoczaszka, ogólnie możemy założyć kaptur bądź go zdjąć, jeżeli chodzi o style. Do tego mamy również zapomniane uderzenie za osiemset. E, no to jest też takie holo, można powiedzieć, nie? Tak samo jak i plecak, dosłownie identyczne. E, no tylko że w wersji kilofa. Uuu, okej, to jest ciekawe, zaraz do tego przejdziemy. E, na początek ryba, paluch rybny, ale w wersji atlantyckiej. E, tak, dokładnie. Pamiętam, że kiedyś myślałem, że paluch rybny w wersji atlantyckiej będzie bossem yy, na tym, jak to się nazywało, na koralowym kasztelu, ale no jednak nie był. Do tego mamy powtórkę. Czy tylko mi ten skin przypomina Midasa? Czekaj. Odrodzony, odbudowany, gotów dokonać zemsty. Ej, to może być Midas, czy nie? Ty. Ej, no mi przypomina Midasa strasznie, widzę, dajcie znaka, co myślicie. Ale jak dla mnie, no normalnie Midas, bardzo podobny do Midasa. No i słuchajcie, coś, czego również bardzo dawno nie było, a na co czekało bardzo dużo osób, czyli widzowie Gwiezdna Różdżka, słuchajcie, powróciła. Jestem w szoku, bohaterki i Gwiezdna Różdżka zarazem, mm, razem w sklepie, przepraszam, czyli dwa skiny, dwa przedmioty, na które czekało sporo osób. No to jest ciekawa rzecz, naprawdę. Do tego mamy przełamanie urojonej za pięćset. W ogóle dajcie znaka, czy czekaliście na różdżkę, widzowie. Fajny, fajny kilof ogólnie. Yy, nowa skórka, to jest co ciekawe. No i czekajcie, czy to nie jest przypadkiem znak agencji czy czegoś takiego? Może nie, ale co to jest? Przełamanie urojonej. No jakiś taki, nie wiem, widzę, animowany na pewno. Taki zgliczowany, ty, no ciekawa sprawa. Do tego bezruchowy obrus de... <laughs> bezruchowy obruch dance, co ja gadam dzisiaj w ogóle? Obrotowy bezruch dance, e, no i e, muzyka Jestem kotem. Dokładnie tak, widzowie, dokładnie tak. Słuchajcie, do tego mamy oczywiście wszystkie tutaj skiny wielkanocne, które są już z nami, widzowie, troszkę czasu. No, trzeci dzień, tak, jak się nie mylę. Garnituruś, pięściarka, króliczy najeźdźca, widzowie, tutaj królinie, zestaw króliczy, kaczka, pastelówka, inne tutaj oczywiście, można powiedzieć, takie półstraszne skiny wielkanocne. Czy ja powiedziałem halloweenowe skiny? Naprawdę, ja dzisiaj takie głupoty gadam, musicie mi to wybaczyć, ale piąta nad ranem robi za robotę. Do tego oczywiście inne emotki oraz skiny, tak samo właśnie wielkanocne, no i widzowie zestaw Coachella, który jest z nami drugi dzień. Są to nowe skiny z festiwalu, mm, oczywiście tutaj muzycznego. Pakiety zestawy się, słuchajcie, nie zmieniły, karnet ten sam, ekipa ta sama, no i to w sumie na tyle w tym sklepie. Bohaterki, Gwiezdna Różdżka, widzowie powróciły, więc jest naprawdę nieźle. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYTY, bardzo każdemu za to dziękuję. Subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, jest na linki w opisie. No i widzimy się dzisiaj, widzowie, na e, odcinku oraz e, na streamie o godzinie piętnastej. Gramy finały turnieju Contendera, więc myślę, że będzie fajnie. Słuchajcie, dobrego dnia wam życzę, wesołych świąt, elo elo, bye bye, cześć, cześć, do zobaczenia.